Chciałbym pokazać taki prosty sposób na naprawę rolki. To jest oryginalna. Powiem tak, niż dawać zamiennik, wolę ją naprawić. Już tą stronę zrobiłem. To jest prosty sposób. Ja zawsze ściągam osłonę. Starać się nie uszkodzić. Ściągamy osłonę. I tutaj <clears throat> trzeba dać tylko i wyłącznie tawot. Ja sobie przygotowuję zawsze tak w strzykawce łożyskowy. Smarujemy. I uwierzcie, taka rolka pochodzi drugie tyle i będzie bardzo, bardzo dobra. Smarujemy, smarujemy. Za dużo też nie wolno. Zakładamy osłonkę. Trzeba ją tak trafić, o, w ten sposób. Trzeba wytrzeć, o, nie uszkodzić. I proszę. Ciap, ciap. Pięknie wchodzi. Teraz tak, żeby nie jechać. Proszę. Uzupełniamy wszystko na miejsce. Tu, żeby nie uszkodzić. No, widać, jak pięknie wskakuje. Idzie, idzie, idzie. To jest rolka od napinacza prowadząca od Audi A6 C7. To nie ma znaczenia, od jakiego to jest auta, ale pokazuje, że nie boję się czegoś takiego zrobić i powiem Wam, że będzie chodziło. Ten tawot jeszcze tam nie dotrze do miejsca, ale już jest fajnie. Dopiero po rozgrzaniu wszystko to ścieknie tam w rolki. Z tej strony też ścieknie w rolki i będzie jak nowe. A tym bardziej, że oryginał. Auto ma przejechane 305 tysięcy. Oryginalna rolka.